W studiu zrobiło się naprawdę gorąco, gdy Marek Jakubiak, znany z tego, że nie owija w bawełnę, po prostu nie wytrzymał i zgasił wysłanniczkę Tuska jak zapałkę. Jolanta Milas zaczęła opowiadać propagandowe bajki o sukcesach rządu, a Jakubiak wbił w to tak ostrą szpilę, że cała narracja runęła w sekundę. Poszło o rzeczy fundamentalne: niewdzięczność Ukrainy, chaos w polityce zagranicznej i totalną nieudolność ekipy Tuska, która zamiast rozwiązywać problemy, produkuje tylko kolejne slogany. To nie była spokojna pogadanka, to była polityczna rozwałka, w której prawda starła się z kłamstwem i wygrała bezapelacyjnie. A reakcja ludzi w studio? Jedni byli w szoku, inni bili brawo, bo wreszcie ktoś powiedział to, co naprawdę leży wyborcom na sercu. Jeśli chcesz zobaczyć to zaoranie, zostań z nami do końca.
Uwagą, to jest po prostu dramat. Mamy jakiegoś zakompleksionego egotyka, który zawsze marzył o jakiejś wielkiej funkcji, albo że chciał być prezydentem, albo chciał być e, e, szefem Komisji Europejskiej, czy jakimś komisarzem i dla swojej funkcji jest w stanie e, nagrywać te absolutnie infantylne filmiki, przeszkadzać, ale i równocześnie jest odpowiedzialny za to, że przez te sześćset trzydzieści dni, kiedy jest ministrem spraw zagranicznych, zdruzgotał polską politykę zagraniczną. Odwołał kilkudziesięciu świetnych ambasadorów. Bogdan Klich jest takim, można powiedzieć, symbolem dewastacji polskiej polityki. Ten kierownik placówki w Waszyngtonie, który zastęp, zastąpił świetnego ambasadora Marka Magierowskiego.
No, z tym świetnością to mnie przesadzała.
Radosław Sikorski. No dobrze, Radosław Sikorski musi odejść, to po pierwsze. A po drugie, szanowna pani, ja naprawdę chciałbym mieć takiego ministra rolnictwa, który walczy o polskich rolników, a nie mówi, nic się nie da zrobić. Gdzie było Polskie Stronnictwo Ludowe przez te sześćset trzydzieści dni?
Nie, ale przepraszam, ale...
Gdzie, przepraszam, pani redaktor. Polskie Stronnictwo Ludowe jest w Europejskiej Partii Ludowej, która zdaniem pana Hetmana przepycha niezgodną z prawem unijnym umowę Mercosur. No ale też boską, co wy tam w tej partii robicie? Co wy robicie w tej partii? Co wy robicie w ogóle w rządzie? Czym wy się w rządzie zajmujecie? W ogóle nie budujecie żadnej koalicji przeciwko Mercosurowi. Jeździcie tymi limuzynami, fotografujecie się. Niech teraz Władysław Kosiniak-Kamysz pojedzie na Lubelszczyznę, Podkarpacie, niech pojedzie na
Czy ja bym się chciała
Tak,
Podlasie, niech spotka się z
odnieść?
tak, za chwilę.
rolnikami, to powiedzą rolnicy, polscy rolnicy powiedzą Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi i P S L-owi, który ma jeden procent poparcia i jestem przekonany, że za kilka miesięcy to poparcie będzie zero przecinek zero zero jeden, bo Polskie Stronnictwo Ludowe nie jest żadnym Polskim Stronnictwem Ludowym. To jest Ukraińskie Stronnictwo Ludowe. Wy bardziej o ukraińskich rolników dbacie niż o polskich.
Yy, ale
Więc ta umowa była negocjowana przez ostatnie dwadzieścia lat i są rezolucje z podpisem pani premier Szydło o przyspieszeniu tego.
A wie pani, kiedy przyspieszyła? Nie, nie, wie pani, kiedy przyspieszyła?
Więc ja, zn- ale pani redaktor,
W dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym, kiedy szefem Rady Europejskiej był Donald Tusk. Dokładnie wtedy.
bo tu pan poseł się bardzo niegrzecznie zachowuje i
Jak niegrzecznie. Bo jeszcze pani nie przeprosiła za Mercosur.
Pan poseł się bardzo niegrzecznie zachowuje, bo ja jako kobieta i jako też polityk, który bierze udział w tej dyskusji, mam bez przerwy, pan mi przerywa. Więc ja o, y, uważam, że ta umowa była dwadzieścia lat negocjowana i taki mamy efekt, ale walka jest do końca. Jak zbudować większość blokującą, kiedy inne kraje są tym zainteresowane? Ale cieszę się, że jest taki zespół do walki z wprowadzeniem tej umowy w życie i wierzę,
No dobrze, ale to pani przewodnicząca, to ja zapytam inaczej. Jeżeli nie, nie, ale
czyli jak pani Szydło to podpisała taką rezolucję, to było
Ale co pani Szydło podpisała?
nie, ale
Pani rząd
dobrze, a
przepraszam, ale przepraszam, ale
PiSu zablokował tą ustawę.
teraz jak oni walczą, to jest źle.
proszę mi dać zadać pytanie. Ja nie pytam, nie, ja mówię o czymś innym. Jeżeli się okaże, no bo to jest, powiedzmy sobie szczerze, niestety najbardziej prawdopodobny scenariusz, że nie zablokuje, z całym szacunkiem dla pana Hetmana umowy Mercosur, ani pan Serafin żadnych hamulcy bezpieczeństwa czy czego tam jeszcze nie zmontuje. I ta umowa po prostu wejdzie w życie, przejdzie wszystkie szczeble i stanie się faktem.
Bo przejdzie.
To jakie państwo wyciągną z tego wnioski jako Polskie Stronnictwo Ludowe? No bo rozumiem, że państwo są mimo wszystko krytyczni wobec tej umowy.
Pani redaktor, Pani redaktor, więc nie możemy tu dyskutować o,
To chyba trzeba zapytać o wnioski wyborców.
Jedno to wnioski wyborców, drugie to wnioski ugrupowania.
o czymś, co nie jest faktem.
Jak nie jest faktem?
Ja wierzę w to, że te kraje, które nie są tym zainteresowane i ci posłowie będą walczyć i to tak szybko ta umowa nie wejdzie w życie.
A jak dzisiaj komisarz Serafin w sprawie, w sprawie tej umowy głosował?
I
Ja bym chciał merytorycznie się odnieść
Ale nie, bo ja jestem ciekaw, jak
Ale
do tego.
się Serafin dzisiaj zachowywał na Radzie, na komisji, na posiedzeniu Komisji Europejskiej, kiedy była dzisiaj zatwierdzana. Może pani powiedzieć? Wasz, wasz komisarz, waszego rządu.
nie, nie, nie sprawdzałam, natomiast y, polscy europosłowie głosowali przeciw.
No nic nie wiecie, wy kompletnie nic nie wiecie. Wy nic kompletnie nie wiecie.
Znaczy Komisja Europejska przyjęła treść tej umowy. Ta, faktycznie muszę powiedzieć, że ta umowa była za zamkniętymi drzwiami negocjowana przez Komisję Europejską. Wmieszana w tą sprawę pani Ewa Kopacz, przepraszam, nie Ewa Kopacz, tylko pani premier Beata Szydło.
pani premier Beata Szydło.
I sama nic nie wiedziała o tym.
Nie, nie, ale to była umowa handlowa pomiędzy kontynentami i tu nie ma nic zdrożnego. Zdrożne w tej umowie akurat jest to, że jest coś za coś, czyli inaczej mówiąc, to nie jest normalny handel, że chcę sobie coś kupić, a i coś sprzedać. Tu są targety porobione, na przykład sto osiemdziesiąt milionów ton wołowiny rocznie do odbioru. Więc, a za to R T V A G D najczęściej z Niemiec, bo oni to produkują. No to o to tu chodzi. Natomiast co do istoty, proszę Państwa, To odrzucić to można trzydziestoma procentami, ale populacyjnymi, czyli z, tam licząc trzydzieści procent z wartości populacji to jest sto siedemdziesiąt milionów.
Populacji
Czyli nie tyle państwa, co musimy nazbierać tych dusz w tych państwach. No Włochy mają tam około sześćdziesięciu milionów, no to trzeba jeszcze Polskę, no i dobrze by była Francja.
Francja, ale Francja to...
Natomiast te, te, no właśnie Francja, Macron to jest, ja bym tutaj nie był pewien dnia ani godziny w, z tym człowiekiem. Natomiast prawda jest taka, że rolnictwo w ten sposób się wymiata. Kolejny raz Niemcy załatwiają sobie sprawy po swojemu. I ja nie liczę na to, że Meloni jutro coś powie na ten temat źle, dlatego że oni mają kłopoty gospodarcze i Unia Europejska ich finansuje działalność gospodarczą, w odróżnieniu od Polski, gdzie nawet K P O jest dopiero w siedemnastu procentach wypłacone na jachty, dyrdymały i inne tam drobiazgi, które Polsce w żaden sposób pomóc nie mogą. Tak więc myślę sobie, proszę Państwa, że temat jest pozamiatany. E, Oczywiście Karol Nawrocki jako wojownik nie złoży tutaj broni i będzie walczył, bo tak obiecywał. Natomiast w te bajdurzenia, że P S L coś tam robił, coś nie robił, to na bazie Komisji Europejskiej powinno być załatwiane. Ta umowa nie powinna mieć miejsca po prostu w ogóle od samego początku. I
Dobrze, szanowni państwo,
To dlaczego pan
ratyfikacja państw
to ja, ponieważ, ponieważ ja mam wrażenie, że coraz bardziej widać no, poważne pęknięcia jednak w tym obozie władzy.
nie wcielił w życie tego, co pan mówi? Tylko pan mówi nic więcej. No jak nie?
Ja...
A ja mówię, jak to będzie.
Kto jest Józiem?
No wiem, kto chuziem. <laughs>
A jeden, z, jeden pierw leci na tę stronę, a potem ten...
Dobrze, pan poseł Marek Jakubiak.
Nie, nie, sprawa jest ba- banalnie prosta. Ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, żeby posłowie dwadzieścia pięćdziesiąt głosowali przeciwko Hołowni. On ich wprowadził i teraz ja nie widzę w ogóle, ja jakbym był na ich miejscu, to bym nawet nie rozważał takiej sytuacji. Co najwyżej bym nie zagłosował. A wtedy należałoby się dogadać z Republikanami, z Konfederacją i z Prawem i Sprawiedliwością. Nie zagłosujemy wszyscy, nie będzie większości kwalifikowanej i Hołownia będzie dalej marszałkiem. Proponuję takie rozwiązanie, żeby wszyscy wyszli z tego cało. I szczerze mówiąc, tutaj popieram Janusza, mojego szanownego kolegę, który był wiceministrem rolnictwa, dlatego tak bardzo tutaj rolnictwo, że tak powiem, jest jego tętnem życia. Natomiast popieram, że po prostu czas na zmiany. A zmiana będzie taka, że nie będzie marszałkiem Sejmu sekretarz Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. No na litość boską, no. No na litość boską.
No ale, ale przepraszam, pan uważa, że jest taka polityczna, realna szansa na to, na to, że ten element, no jednak powiedzmy sobie szczerze, bardzo ważny element umowy koalicyjnej nie wejdzie w życie?
Oczywiście, że jest. A wtedy, a wtedy Lewica, no.
I co, i co to będzie oznaczało?
Ja wiem, jak to Tusk, ja to sobie zdaję z tego sprawę, że Tusk zrobił No dobrze, pogódźmy się teraz, nie kłóćmy się, bierzcie co chcecie, abym ja był premierem, tak? Bo wtedy my wdrożymy nasz program nienawiści, wejdziemy do sądów, sądy pozmieniamy, skażemy, do więzienia PiS cały wsadzimy i tak dalej, i tak dalej. Ten plan nie wyszedł. Ten człowiek skłócił wszystkich i koalicjantów swoich też. I powiem tak, że drugim krokiem w tej koalicji będzie, e, oczywiście Czarzasty chce zakończyć swoją karierę polityczną byciem marszałkiem Sejmu. E, jeżeli on nie będzie, to dojdzie do po prostu zwyczajnie zerwania koalicji. I tyle. I to jest ten moment. Ale...
No i co się wtedy wydarzy?
A wtedy dojdziemy my do władzy.
A my to znaczy kto?
Prawica.
I kto? Po, po, czyli Prawo i Sprawiedliwość?
Ja myślę, że P S L, Hołownia, a może wcześniejsze wybory będą, o czym bym optował za tym w ogóle, dla wyczyszczenia sprawy.
Czyli rozumiem, że pan marszałek Hołownia to już jest prawica.
No, wychodzi na to, <laughs> że jak na niego nie zagłosujemy, to on zrozumie, o co chodzi, tak?
Nie pytam, żebym się, żebym się nie pogubiła.
No.
Może by marszałka zapytać, jak on sam się deklaruje.
Nie, nie, ja powiem, że ja powiem, ja powiem tak, ja wiem, co to jest hejt. Zresztą wszyscy wiemy, co to jest hejt. Proszę państwa, taki hejt, jak włączono na niego i on to przeżył, na marszałka Sejmu, tylko wyłącznie dlatego, że postawił na swoim. Nie chciał brać udziału w puczu. Ja nie wiem, co by się wtedy stało. My też żeśmy kosy na, na sztorc stawiali.
Należy to bardzo docenić.
Ja nie wiem, co by się stało. A on po prostu zachował się jak mężczyzna. I szacun z mojej strony, bo był odważny. Nikt go praktycznie nie wspierał, tylko kilkunastu posłów z jego ugrupowania. I stanął przeciwko. Nie wiem, jak tam Kosiniak-Kamysz się zachowywał, ale pewnie też nie był wrogiem tego.
No zawsze wspiera marszałka Hołownię.
Więc powiem, że wytrzymał to, tak samo jak i właśnie w Końskich. Wytrzymał to, dlatego że on powiedział wyraźnie, wiem, że służby były zaangażowane w niszczenie Hołowni, on o tym doskonale wie. Przypominam tylko, taki, taki portal jest taki y, y, akcyjny, który właśnie wyciąga takie rzeczy na chwilę przed, przed y, akcją, tutaj wyborczą akurat.
No sam o tym mówił.
Więc ja powiem, że ja się dziwię Hołowni, że on trwa w tym, naprawdę, dlatego że on mógłby przyjść po ludzku, co prawda chodzi po mieszkaniach, ale normalnie po ludzku przyjść i pogadać, porozmawiać, ułożyć sobie to domino całe e, i wygrać wojnę o Polskę, bo w tle jest Polska, a Polska
To starcie pokazało wszystko jak na dłoni, gdy rząd Tuska wysyła swoich wysłanników, żeby pudrowali rzeczywistość. Wystarczy jedno mocne zdanie, by cała ta fasada rozpadła się w pył. Jolanta Milas próbowała bronić niewdzięcznej polityki wobec Ukrainy i usprawiedliwiać kolejne porażki, ale Marek Jakubiak jednym wystąpieniem obnażył słabość tej narracji. Wyszło jak zawsze. Dużo frazesów z jednej strony i konkretna, bezlitosna riposta z drugiej. I właśnie dlatego ten moment tak mocno uderzył w opinię publiczną. Bo Polacy mają dość ściemy, a chcą słyszeć prawdę, nawet jeśli boli.
A Jakubiak udowodnił, że polityka może być szczera, ostro stawiająca sprawę i, co najważniejsze, w obronie zwykłych obywateli.